Absolutnie nie chcę cię pocieszać, ale mój pociąg zaraz <laughs> odjedzie.
Dobra, szybki unboxing, bo Dominikowi odjedzie pociąg.
Mhm.
Szukamy kapibary. Może Dominik przyniesie mi szczęście.
Powiem tak, raczej bym się na to nie nastawiał, bo ja nie mam zbyt <laughs> dużego szczęścia.
Jak nie kapibara, to który?
Aha, mówię, co chcę.
Jest.
Ja bym chciał... Ta rybka mi się podoba, czarno-biała.
Wszyscy mówią, że są te rybka, a ja mam dwie.
Tak?
To musisz rozerwać po prostu, to nie jest estetyczne.
Dać upust.
Tak, emocjom.
Nie patrzę, nie patrzę. Najpierw widzowie.
I...
Rybka?
Nie, ale prawie, ale masz pandę, no.
Cute! Jak z Kung Fu Pandy. Fajna, cute. A jaki gadżet? O.
Ej, duży bibelot.
Większy w ogóle od niej.
No, większy od Pet Shopa.
Dobra, teraz ty. A ty co chcesz?
Ej, ja chcę kapibarę.
Aha, kapibarę.
Czuję już po świacie, że to nie to.
Nie no, wygląda różowo. Kapibara nie jest różowa?
Nie.
Aha!
<laughs> Kocur.
Fox? A.
Ale ładny całkiem uważam.
Ładny, ale chyba bardziej mi się podoba moja panda.
Panda lepsza, no. A bibelot?
Jaki gadżet? Nie wiem, czy to nie jest taki bęben. Ale chyba trzymasz go do góry nogami, <laughs> ale nie wiem.
Bęben dla kota. No, także taki unboxing, widzowie. Dzień jak co dzień. Kolejny dzień bez kapibary w moim życiu.
Hello.
Pa!